Siemanko, z tej strony Szabrownicy. Wybraliśmy się dzisiaj na nocne poszukiwania na pole, na którym w XVI wieku stał dworek szlachecki. Mamy tam jeszcze widoczne fundamenty, więc mamy nadzieję, że coś fajnego nam wyskoczy. Na dworkach szlacheckich działo się wszystko. Od jedzenia, po zabawy, po imprezy. Także my bardziej idziemy z nadzieją na te imprezy, że ludzie coś pogubili po prostu. Jak coś znajdziemy, na pewno wrzucę do filmu. Trzymajcie się. Mamy pierwszy sygnał. Ładny sygnał. Brzmi jak monetka. Mhm. Kawałek ołowiu. Pokaż.
Nie, czekaj. Nie, Warszawa.
Warszawa. No tak. Patrzcie, Warszawa cyrylicą. Co? Monetka, biegnę do ciebie. Po krótszej naradzie okazuje się, że to boratynka. Lecimy dalej. Słuchajcie, zmieniłem latarkę. Bo na tamtej mieliście bardzo ciemno. Mamy kolejny sygnał ID 70. Mhm. Mamy, słuchajcie, kawałek łyżki. Słuchajcie, znowu coś kopnąłem. Znowu podobne ID do tej łyżki. Ło, mamy monetkę, słuchajcie. Monetka. Nie, nie monetka, słuch, patrzcie. To jest jakiś wisiorek. Sady, mam coś fajnego. Ale nie wiem co to. Widać, słuchajcie, jakby jakiś herb tutaj. Słuchajcie, po konsultacjach z Sadym faktycznie jest tu zarys głowy jakiejś. Więc prawdopodobnie ktoś sobie przerobił monetkę na wisiorek. Tej strony niestety nie potrafimy odczytać. Ale może jak ją przemyjemy, to coś więcej wam o tym powiemy. Nie wiem, ale mam pierwszy ślad jakiejś porcelany.
Czy to jest z tego dworku, tego nie wiemy, ale słuchajcie, do dworku mamy jakieś 25 metrów stąd, więc się zbliżamy do tych fundamentów. Być może tak. Przy tej porcelance sygnał był i wykopałem guziczek. Stety albo niestety czysty. Nie wiem, czy jest tak wyżarty, czy po prostu był czysty. Lecimy dalej, coraz bliżej do fundamentów tego dworku. Jakieś cegły wykopuję póki co. To będzie to. Zawias?
Zawias.
Zawias.
Może od starych drzwi. Takie okucie.
No mamy zawias. Więc pierwszy ślad jakichś tam drzwi jest. Zmieniłem latarkę, ale ta ma takie światło, że normalnie kamera nic nie widzi. Ile dam radę, to będę wam tą podświecał. Zobaczcie, mamy mury. Normalnie obrośnięte bluszczem. I żeby nie było, to dobry znajomy Sadego nam tą miejscówkę namierzył. No są jeszcze ściany, fundamenty. Zaraz spróbuję wskoczyć tam w środek. Może coś ciekawego by nam wyszło. Chociaż nie wiem, czy się uda, słuchajcie, bo jest tak bluszczem pozarastane w środku, że tragedia. A tymczasem Sady dosłownie 2 metry od fundamentów. Co my tu mamy?
I znowu okucie.
A tu?
Spinka stara jakaś.
Mogła być. Słuchajcie, Sady wykopał takie cudo. Debatujemy. Chyba jakaś gilotynka do chleba. Nie. No, jak to? Rygiel? Albo kawałek zawiasu, albo rygiel od
Skrzyni?
skrzyni, albo od jakiejś stodoły. Nie wiem, ale bardziej może chyba zawias. Okucie zawiasu. Poszliśmy śladami dawnego dworku i faktycznie wychodzą tam jakieś rzeczy, które by wskazywały, że coś tam kiedyś było. Sady gada, że klamrę wykopał. Jaka mówisz?
Ruska.
A ruska, no.
No, stan jest jaki jest, ale jest.
Zgnieciona, ale widać co jest.
No, no, no. Orzełek z dwoma głowami. O, medalik. Sady! No nie uwierzysz. Medalik. Wczoraj byliśmy na wyjściu. Znalazłem dwa medaliki. I dzisiaj jeden.
Coś takiego.
Aha. No. Rzeźbienia. Wiesz co, może to był szyld od klamki? Na przykład. Mogło to być wszystkim.
Albo po prostu jakaś, wiesz,
Albo świecznik, czy co.
albo pudełeczko jakieś.
Albo pudełeczko. Nie nagrałem jak kopię, ale wykopałem klucz. Kolejny ślad wskazujący na to, że faktycznie mógł tu być jakiś dworek. Czytałem, że dworki szlacheckie były obsadzane lipami, ale tutaj kasztanami. <laughs> Słuchajcie, na polu, tu, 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 tyle tego leży. Nie widzicie, bo jest za ciemno, ale mega dużo. Wydawało się, że kawałek blaszki, ale to ma dwie dziurki i kształtem jakąś koronę, herb przypomina. Może ktoś coś rozpoznaje, dajcie znać. Dobra, słuchajcie, szybkie podsumowanie z ręki. Pochodziliśmy sobie 3 godzinki. Miejsce naprawdę obiecujące. Dużo rzeczy powychodziło takich, które świadczą o tym, jakby był tu jakiś dworek. No co, pokażę wam na szybko, co nam powychodziło dzisiaj. I myślę, że możecie się spodziewać drugiego odcinka z tego miejsca, bo jest luks. Zobaczcie. Klucz, duży klucz. Taki jak kiedyś by się chciało otworzyć dworek takim, nie? <laughs> Albo po prostu do jakiegoś chlewka.
Wieko.
Tu mamy jakieś wieko ze zdobieniami. Tu mamy jakieś, słuchajcie, rosyjskie napisy, znaczy jakieś. Napis Warszawa po rosyjsku. Tu monetka PRL, medalik, koronę, herb z dwoma dziurkami. To jest na pewno spinka do włosów, bo widać zawiesiki i też jakieś zdobienia. To jest ciekawe. Nie wiem, od sztandaru. Cholera wie, od czego to było.
Klamra carska, orzełek z dwoma głowami. Zawias taki fikuśny jakiś. Gwóźdź z kwadratową główką. To też jest na pewno stare. Miejsce naprawdę obiecujące. Nic nie widzicie, ale tam jest aleja 100 metrów kasztanów. Plus minus 100 metrów. Na pewno tu wrócimy w dzień, to wam nagram, pokażę. I co? Myślę, że jesteśmy na dobrym tropie, żeby ten dworek odkryć. Do usłyszenia, zostawcie subka, lajka, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się, narka.